Wiciu. Wiciu.
Witajcie na podsumowanie tego podwójnego vlogmasa. Teraz omówimy rozżarzone serce, które się wczoraj wylosowała. Przepraszam, że wczoraj nie było, jednak no niestety nie zdążyłam, nie miałam kiedy. Podczas targów niestety nie zrobiłam praktycznie żadnego materiału, bo po prostu było bardzo, bardzo dużo rzeczy do obejrzenia i no nawet nie miałam jak trzymać telefonu praktycznie. Przez to, że miałam torby i inne takie. Więc przepraszam, na chwilkę tak będzie. Ogólnie było na targach podsumowanie targów było super, było dużo rzeczy. Nie było niestety nic z wojowników, choć nie spodziewałam się tego. Jak widzieliście, kupiłam taki plakat z kotkiem, bo kotki muszą być. Ale kupiłam za to jakieś takie princiki z Arcane, z Percy'ego, właśnie z tym kotkiem. No i książki, też w takim antykwariacie, dobra. No ale przechodząc do rzeczy, to to rozżarzone serce. Z ciekawostek o niej, no jak wiemy, jest reinkarnacją rozżarzone te. Nie pamiętam, jak ona się nazywała, chwila. Skóra, rozżarzona skóra. I no, mamy tutaj jej takie przybitki jako medyczki, że taką opiekuje się. Jest to postać, którą szczególnie dużo mamy w czwartej serii, kiedy czuje się rozerwana przed tą zmrożoną puszczą, nie wie, czy jest medyczką, czy jest wojowniczką, kim naprawdę powinna być. W końcu jednak zostaje nadal tą wojowniczką i razem ma... Chyba nie ma jeszcze, nie pamiętam, czy ma z Płomieniem kociaki jakieś, ale na pewno byli razem już Pod koniec czwartej serii, to pamiętam. Teraz w szóstej już są oficjalnie, więc fajnie. Jest to bardzo ciekawa postać moim zdaniem, lubię ją. I ogólnie chyba wolę ją jako wojowniczkę, bo jako medyczka tak... Wszystkie medyczki są podobne, czy tylko mi się tylko tak wydaje? I poza tym to tak. Nie chcę też jakoś bardzo dużo spoilerować, bo pewnie są ludzie, którzy nie czytali, ale to tyle w sumie. Jeszcze mamy z dzisiejszych to mamy jeżynowego pazura. Nie wiem, jakoś tak dziwnie one wyglądają w kamerze. Dziwnie wyszły. Pewnie dlatego przez tą farbę, że taką świecącą wybrałam i ona się świeci. To jeżynowa gwiazda w sumie. Był od początku takim kotem, który średnio lubiłam. Nawet w pierwszej serii tak średnio. Jest on, jak wiadomo, synem tego Tygrysiej Gwiazdy i już w pierwszej serii Ogniste Serce tak średnio go lubił. Jednak potem był jego mentorem i jakoś się razem tam polubili i <laughs> no, stał się zastępcą, kiedy nie było Szarej Pręgi. Był jednym z lepszych wojowników. Też trenował w Mrocznej Puszczy, o czym chyba nikt się nie dowiedział, wydaje mi się, prócz Jastrzębiego Mroza i samej Tygrysiej Gwiazdy. Wydaje mi się, że później już to nie wspominane było, trochę jakby zapomniane, tylko wtedy w Mrocznej Rzece on właśnie tak się trochę patrzył na tego Lwiego Płomienia, bo widział właśnie ruchy, których no, sam się w sumie uczył. Nie był lojalny, choć na początku był trochę wycofany i lękliwy wobec tego przywództwa, to jednak później stał się całkiem dobrym przywódcą. Z takich ciekawostek to znalazłam, że on kiedyś no, się bardzo przyjaźnił z Klanem Rzeki. Rzeczywiście miał tam, wiecie, jakichś tam kolegów. No, w Wielkiej Wędrówce w ogóle tam lubi się z Klanem Rzeki. Później na jego przywództwo to trochę wpływało. To nie jest widoczne na pierwszy rzut oka, ale rzeczywiście jak się teraz zastanowić, to rzeczywiście wobec Klanu Rzeki całkiem było łagodne, nie było aż tylu bite, jak na przykład z Klanem Wiatru później. O, z tym Klanem Wiatru to oni teraz ciągle po prostu jakieś wojny prowadzą. <laughs> Szczególnie w szóstej serii. Więc tak, no, tak średnio go lubię, jest git. Ale wiem, że jest też lubianym raczej kotem. Ale ja tak średnio ogólnie koty z drugiej serii lubię, więc no, więc raczej to ode mnie zależy. No to tutaj właśnie nasza jeżynowa gwiazda tutaj wskoczyła na pierwszy plan, żeby się przywitać. Jak tam powiedz dowództwo w klanie Pioruna, co?
A, <laughs> dobra. No to Jerzynowa Gwiazda już nam uciekł, więc kończymy tego vlogmasa i zapraszam Was na kolejny. I jutro będzie może się trochę więcej działo, może trochę będzie, mam nadzieję.